Witam was bardzo serdecznie w piątym vlogu wakacyjnym na moim kanale. W tym vlogu porozmawiamy sobie o moich wakacjach 2020. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę. Nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem wakacyjnym. Więc halo Adi, gdzie jest intro, także intro. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym vlogu wakacyjnym porozmawiamy sobie o moich wakacjach 2020. Zapraszam do oglądania. Moje wakacje 2020 rozpoczęły się dość szybko, ponieważ jak zakończyłem zdalne nauczanie, to prawie codziennie spotykałem się z moim przyjacielem jak i z moją dziewczyną. Serio. Pewnie się zapytacie, co ja robiłem na moich wakacjach. Otóż miałem dużo spraw do załatwienia na mieście i czasem miałem chęć odpocząć od nagrywania, ale nie mogłem zrobić sobie takiego konkretnego odpoczynku, ponieważ musiałem pomagać dla mojej mamusi. Niestety. Pod koniec moich wakacji chciałem się spotkać z moim kolegą z podstawówki, ale jednak do tego spotkania nie doszło, ponieważ nie miałem zbytnio czasu, żeby się z nim spotkać, a bardzo chciałem się z nim spotkać, ale czasu nie miałem. Moje wakacje były fajne, ponieważ miałem wiele przygód wraz z moim przyjacielem. Oj tak, oj tak, oj, oj tak. Jak i z moją dziewczyną, no to też no. Na tych wakacjach nigdzie nie wyjeżdżałem, ponieważ nie opłacało mi się. Myślałem sobie tak, żeby sobie pojechać w te wakacje na wieś, ale zdecydowałem, że nie pojadę, ponieważ no wiecie, jest ten cały koronawirus i tak dalej, to nie chcę się zarazić, tak? No i też wam radzę, żebyście nigdzie nie jeździli gdzieś, gdzie może być ten koronawirus, bo możecie zachorować, a ja tego nie chcę, tak żebyście zachorowali, a w szczególności moja dziewczyna, jak i mój przyjaciel, bo oni są dla mnie najważniejsi. No.
Więc to by byłoby na tyle w tym vlogu wakacyjnym. Trzymajcie się i do kolejnego takiego vloga na moim kanale. I przepraszam, że tak długo nie było żadnego vloga wakacyjnego, ponieważ nie miałem czasu, żebym mógł nagrać. No. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Pa, pa!